Główne talenty osób urodzonych 17 i 28 dnia miesiąca. Co łączy te liczby? Dlaczego uważa się je za liczby biznesu, liczby sukcesu i jak mogą realizować się osoby urodzone właśnie w tych dniach? O tym opowiem w tym materiale. 17 i 28, co je łączy? Obie liczby nazywam liczbami dyrektorów, liczbami sukcesu, jednak ich znaczenie odczytuje się nieco inaczej u kobiet i inaczej u mężczyzn. Liczba 17 dla mnie to klasyczna liczba biznesu. Czyta się ją jako ja, które rozwija się przez unikalność, poprzez siódemkę, czyli poprzez zdolność podejmowania decyzji, szybkość reakcji, bogaty świat wewnętrzny i strategiczne myślenie. Siódemka jest liczbą strategów i myślicieli. Jej energia przechodzi następnie w ósemkę, czyli liczbę biznesu i praktycznego działania. W rezultacie kombinacja 1, 7, 8 tworzy liczbę biznesu, dającą predyspozycję do skutecznego działania, zarządzania i osiągania celów materialnych. Liczba 28, również nazywam ją liczbą dyrektorów, ponieważ dwójka, czyli symbol relacji, połączona z ósemką daje zdolność budowania kontaktów na najwyższym poziomie, na poziomie biznesowym. Ósemka to liczba biznesu, zarządzania, umiejętności organizacyjnych, ale również wiedzy i praktycznych działań. To połączenie prowadzi do rozwoju nowej osobowości, wejścia na kolejny poziom, czyli na jedynkę wzmocnioną zerem, co daje dziesiątkę. Zarówno 17, jak i 28 wskazują, że przed człowiekiem otwiera się wielka przyszłość, to potencjał do biznesu, do kierowania dużymi zespołami, do zarządzania na najwyższym szczeblu, to także droga do rozwoju własnej indywidualności i unikalności. Kto potrafi korzystać z tych jakości, temu pisane jest powodzenie, sukces zawodowy i finansowy, a także mądrość w zarządzaniu. Czy istnieją pułapki? Oczywiście, że tak i one również są wpisane w daty urodzenia. Dla osób urodzonych 17 dnia pułapką jest przekonanie: wszystko mi wolno, skoro urodziłem się do sukcesu, mogę iść naprzód za wszelką cenę. Zamiast otworzyć się na własny świat wewnętrzny i rozwijać go, ktoś taki może skupić się wyłącznie na ósemce w jej negatywnym aspekcie. A wtedy pojawia się tendencja do dominacji, kontrolowania innych i manipulacji. W takim układzie aktywna pozostaje jedynka i ósemka, co tworzy jedno z najbardziej wymagających połączeń. Ósemka działa wtedy tylko na poziomie materialnym, czyli pieniądze, władza, presja, kontrola.
I dlatego w negatywnym aspekcie liczba 17 może przynieść życie naznaczone walką o władzę, manipulacją i trudnościami w relacjach. Napiszcie w komentarzach, może wy albo wasi bliscy urodziliście się 17 albo 28 dnia, jak te liczby przejawiają się w waszym życiu. Oczywiście są też osoby, które mogą korzystać z energii w sposób negatywny, zwłaszcza jeśli urodziły się w sierpniu, listopadzie lub wrześniu, czyli miesiącach, w których zdolności magiczne i parapsychiczne są szczególnie silne w połączeniu z 17 dniem urodzenia. I w takim przypadku mogą to być istoty o bardzo trudnej energii, które szukają sposobu, by podporządkować sobie innych, czerpać z nich siłę i zasoby. W ich odczuciu ludzie stają się źródłem energii, traktowani są jak pożywienie. To brzmi ostro, ale w negatywnym aspekcie właśnie tak może to wyglądać. W pozytywnym natomiast osoby urodzone 17 dnia mają wyjątkowy dar dalekowzroczności, strategicznego myślenia i umiejętności planowania. To świetni liderzy, wizjonerzy, którzy potrafią kierować innymi i prowadzić ich do sukcesu. 28, czy ma swój cień? Oczywiście, że tak, ale przejawia się on w inny sposób niż w liczbie 17. 28 zaczyna się od dwójki, a więc jej słabym punktem bywa strach przed podejmowaniem decyzji. Zamiast budować relacje i współpracę, pojawia się obawa i wewnętrzny opór, a lęk często podpowiada atakuj. Wtedy ósemka i jedynka zamiast działać w pełni pozostają w swoim niedojrzałym, negatywnym aspekcie. W efekcie otrzymujemy połączenie 8 i 1 w formie destrukcyjnej. Jednak w przeciwieństwie do 17 w przypadku 28 przejawia się to inaczej. Taka osoba zaczyna obsesyjnie udowadniać wszystkim, że jest najmądrzejsza i najbardziej skuteczna. To tak zwany syndrom Napoleona. 28 przechodzi w dziesiątkę, czyli jedynkę wzmocnioną zerem, a zero w negatywie potęguje każdą jakość. Dlatego 28 to liczba ogromnego potencjału, sukcesu i przywództwa, ale w cieniu objawia się jako nieustanne udowadnianie, że to ja jestem najważniejszy, a inni się nie liczą. Jedynka zamiast być siłą przewodnika odwraca się i staje się narzędziem dominacji. W praktyce widzimy wtedy osobę, która stara się zapanować nad otoczeniem, narzucać swoją wolę, wchodzić na kark innym i stale udowadniać swoją wyższość. Czy znacie ludzi urodzonych 28 dnia? Zauważyliście, jak zachowują się w społeczeństwie czy w roli liderów? Warto obserwować, bo niezależnie od wszystkiego i tak będą dążyć do pozycji kierowniczej.
Pytanie brzmi, jaką drogą tam dotrą i co zrobią, gdy już osiągną władzę. W pozytywie zarówno 17, jak i 28 to liczby liderów, osób, które z natury mają prowadzić innych. Różnica tkwi w odczytaniu tej energii u mężczyzn i u kobiet. U kobiet naturalnym zadaniem jest maksymalna realizacja w społeczeństwie, praca w budowie, właściwie w budowaniu kariery i to całkowicie normalne, że dużą część życia poświęcają aktywności zawodowej. U kobiet natomiast głównym zadaniem jest jednoczenie, tworzenie więzi, integrowanie ludzi i budowanie relacji. Dlatego kobiety urodzone 17 lub 28 dnia miesiąca, waszym zadaniem nie jest iść na taran, waszym celem jest raczej myślenie strategiczne, jednoczenie ludzi, budowanie systemów i organizacja. Możecie zajmować się inwestycjami, biznesem, działaniami praktycznymi i tak nikt nie zmusi was do siedzenia w domu, bo kobiety z tymi liczbami to kobiety czynu. Klucz tkwi jednak w tym, aby nie rozbijać głową murów, nie niszczyć siebie i nie marnować energii na destrukcję. Wasza droga polega na wykorzystywaniu pozytywnych aspektów tych liczb. W 17 to połączenie jedynki, siódemki i ósemki, czyli siły indywidualnej, strategicznego myślenia i energii biznesu. W 28 to dwójka i ósemka, energia partnerstwa, współpracy i zarządzania. Waszym zadaniem jest organizacja, łączenie ludzi, twórcze podejście, nieszablonowe działanie i właśnie dzięki temu możecie osiągnąć naprawdę wielkie szczyty. Z mojej praktyki i konsultacji znam wiele przykładów kobiet z tymi liczbami w dacie urodzenia. Na początku budowały one klasyczne kariery, często bardzo udane z perspektywy społecznej, ale w pewnym momencie czuły, że jeśli pójdą dalej tą drogą, znajdą się na krawędzi przepaści. Wtedy zatrzymywały się, zmieniały kierunek, ich życie zaczynało się układać inaczej, znajdowały sukces w organizacji wydarzeń, w pracy kreatywnej, w działalności, która łączyła ludzi. Opowiadały mi później karierę w administracji czy w twardym biznesie wspominam jako koszmar, jedno pasmo stresu. A teraz żyję zupełnie inaczej, organizuję wydarzenia, czasem offline, czasem online, mam zupełnie inny poziom życia i przede wszystkim szacunek i uznanie ludzi. Nie szanuje się mnie dlatego, że mam stanowisko, ale dlatego, że szanują mnie wyłącznie osoby, które które są ze mną związane nie tylko rangą. Szacunek otrzymuję za to, co robię. To dwa różne stany w człowieku, dlatego korzystajcie z pozytywnych jakości i pozytywnego znaczenia tych charakterystyk. Jeśli teraz działacie w twardym biznesie, zadajcie sobie pytanie, to biznes zarządza wami, czy to wy zarządzacie biznesem? Najczęściej bywa tak, że to biznes zaczyna kierować człowiekiem, gdy poświęca mu on zbyt wiele czasu. Pomyślcie o tym, przeanalizujcie sytuację i pamiętajcie, zarówno dla mężczyzn, jak i dla kobiet są to liczby sukcesu. Różnimy się jedynie kryteriami, według których ten sukces definiujemy. Jeśli podobało Wam się to wideo, zostawcie polubienie, udostępnijcie wideo w mediach społecznościowych. Dla kogoś może to być ważna wskazówka, ktoś rozpozna siebie i zacznie działać. Subskrybujcie kanał i inne moje zasoby. Wszystkie linki są w opisie. Do zobaczenia następnym razem.